Masz wiadomość. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Dziewięć mieczy. Co wychodzi naprzeciw? Król kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. Osiem kielichów. Dołożę kartę. Paź monet. Dołożę kartę. Dwójka mieczy. Dołożę kartę. Królowa kielichów. Na spodzie talii jest karta dziesiątka buław i to może być tło czytania. Ciężko. Ciągniemy ten wóz. Sedno, dziewięć mieczy. Niepokój, stres. Liczne niespodzianki spowodowały u nas osłabienie psychiczne i fizyczne. Bezsenność nas pogrążyła lub nie widzimy jakiejkolwiek zmiany. Stało się wiele złego, ale sytuacja nie jest taka straszna, jak ci się wydaje. Człowiek wpędza się w pułapkę swoich lęków i złych myśli. Trochę się nakręca, sam się nakręca. Trzeba spojrzeć na wszystkie fakty bardzo realnie. Nasz lęk i obawa nas ogranicza. Człowiek zachowuje się, jakby na niego miało spaść to, co jest najgorsze. Ale z nadejściem dnia lęki i obawy odchodzą. Trzeba poszukać sobie wsparcia. To też jest duże poczucie winy, wyrzuty sumienia, depresja. Pojawi się współpraca za granicą. Wymienimy się poglądami i doświadczeniem. Błyskawicznie przeprowadzimy analizę faktów i szybko wyciągniemy wnioski. Trzeba postawić na nowoczesność. Dziewiątka mieczy pokazuje takie cierpienie i takie użalanie się nad sobą. Dzięki miłości odzyskamy wolność i pozbędziemy się lęków. Człowiek ma świadomość, że dobiega do zakończenia pewnego okresu. Pewne koło zostało zatoczone. Uświadomił sobie, że coś minęło bezpowrotnie. Trzeba wejść na wyższą płaszczyznę, by móc się rozwijać. Czujemy się sami ze swoimi problem, problemami i nie prosimy o pomoc. I to jest błąd.
Co wychodzi naprzeciw? Król kielichów. Niedojrzałość, romans bez związku małżeńskiego, brak inicjatywy, niechęć do pracy. To też jest związek z niekochaną osobą, niekochaną kobietą, niekochanym mężczyzną. To też są straty finansowe, życie kosztem bliskich, kosztem rodziny. To też jest zwątpienie w siebie. Również mogliśmy źle ulokować swoje uczucia. To też jest podważenie ojcostwa lub niesprawdzenie się w roli ojca. Jest również problem z nałogiem, z nałogami. Wynik, odpowiedź, rada, osiem kielichów, paź monet, dwójka mieczy i królowa kielichów. To jest samotność i silny ładunek emocjonalny. Trzeba pozostawić obecne okoliczności dla, dla czegoś nowego. Należy zyskać siłę i motywację do działania. Do sprawy trzeba podejść bezzwłocznie i racjonalnie. Jest warto sięgnąć po swoje hobby, zająć się sobą, sięgnąć po swoje zainteresowania. Pojawi się okazja na dobre propozycje zawodowe. Trzeba sięgnąć po pomoc do kobiety, bo ona da nam pomoc i znajdzie dla nas bezpieczny ląd. Przed nami są miłe wydarzenia, które będą miały dobry wpływ na nasze życie osobiste. Trzeba zdjąć opaskę z oczu, którą sami założyliśmy, bo nie chcieliśmy czegoś zobaczyć. Zdjęcie opaski spowoduje u nas olśnienie i rozwiązanie. Trzeba popracować nad swoimi blokadami emocjonalnymi. Trzeba wyjść ze swojej strefy komfortu. Również tutaj jest problem w podjęciu decyzji. Nie mamy w sobie gotowości, aby ją podjąć. Trzeba być gotowym na podjęcie decyzji. Jeszcze wrócę do króla kielichów. Wielu mężczyzn myli swoją partnerkę z mamą.
Nie odróżnia miłości partnerskiej od miłości matczynej. Oczekuje od partnerki, aby go kochała i jemu pomagała. Oczekuje, aby go kochała i pomagała jemu matczyną miłością. I nie traktuje jej jako partnerkę, ale chce matkowania i wygody. Przy takim niedojrzałym mężczyźnie kobieta czuje się mało bezpiecznie. I w dodatku taka kobieta odwdzięcza się jemu, że z nim jest. To jest porażka. To jest twoja porażka. To odwdzięczenie się może być w formie finansowej, w formie prezentów, sprzątanie, gotowanie, w formie pomocy fizycznej, leczenie i wyciąganie go z jego kłopotów i tym podobnie. Proszę pani, trzeba sięgnąć po pomoc. Niech ktoś otworzy ci oczy i powie ci, co to jest partnerstwo, zdrowy związek. Bo na razie to widzę dno i wodorosty. A przecież nie chcesz szurać po dnie. Zapewne chcesz leżeć na powierzchni, na plaży i być szczęśliwą kobietą. I tego Ci życzę. Życzę Wam dużo zdrowia, dużo pomyślności, obiektywnego spojrzenia na swoje życie i dużo zdrowia. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.